Ja się zawijam, a on bez <laughs> ściąga i odwrotnie.
Jak się lepiej śpi? Jak jest ciepło, czy jak jest zimno?
Ja lubię ciepło.
A pan co preferuje?
Ja raczej chłodno.
U nas jest w sumie miękki.
Ale macie wspólny?
Tak.
Tak.
<laughs> Mamy dużą wspólną kołdrę.
Jak najbardziej.
King size. Taka jest najlepsza. <laughs> Żona mi nie zabiera kołdry, ja jej.
Nie wiem, jakoś nie mam jakichś takich preferencji. Tak naprawdę dopasowujemy chyba sobie kołdry, pościele, materace do pory roku i miejsca, gdzie śpimy, więc...
Musi być twardy, miękki, na jakim się lepiej śpi?
Ja wolę miękki, a mąż woli twardy.
Czyli każdy ma swój?
Oczywiście.
Ja mam dobry materac, jest ekstra.
A to znaczy jaki? Twardy, miękki?
Taki dopasowany do mojej wagi.
Ja myślę, że trzeba być po prostu zmęczonym trochę.
Żeby się wyspać.
Tak.
Aktualnie mamy półroczne dziecko, więc po prostu wystarczy się położyć, żeby się wyspać.
Cienka kołdra czy gruba? Pierzyna?
Zależy od pory roku.
Ja muszę mieć cieplutko.
A co dla pana?
Zależy od pory roku, proszę. Ja mogę spać bez kołdry, jak jest gorąco.
Ja na brzuchu akurat nie lubię spać.
Ja <laughs> zasypiam zawsze na brzuchu praktycznie.
Tak, ja często zaczynam spać na plecach, a potem gdzieś na bok się przewracam.
Ja lubię bardzo długo spać, aczkolwiek no nie zawsze mogę.
Mamy dużo toreb.
I dużo książek.
Dużo, no tak, książki.
No i teraz dziecko też małe.
Czy śpicie pod jedną kołdrą, czy
pod jedną? Łóżko musi być wąskie, materac musi być wąski, kołdra musi być jedna i poduszka jedna.
A to sprzyja integracji.
Oczywiście, no o to chodzi.